Już za parę dni będziemy przeżywać uroczystość Narodzenia Pańskiego. Dla nas, braci mniejszych, w tym roku Boże Narodzenie jest tym bardziej szczególne, bowiem będziemy przeżywać jubileusz osiemset lat od wybudowania pierwszej szopki w Greccio przez świętego Franciszka. W naszym miejscu w Kobylinie, w sanktuarium Matki Bożej przy Żłóbku, gdzie Boże Narodzenie trwa cały rok, dzięki inicjatywy księdza biskupa Damiana Bryla przeżywamy od pierwszej niedzieli Adwentu aż do siódmego stycznia czas łaski odpustu. Dlatego bardzo serdecznie zapraszamy do naszego sanktuarium Matki Bożej przy Żłóbku, aby uzyskać odpust zupełny. Odpust zupełny możemy zyskać pod zwykłymi warunkami. Spowiedź święta, jako bracia będziemy więcej czasu teraz spędzać w sakram-, w konfesjonale, aby posługiwać w tym sakramentem. Również komunia święta, a także modlitwa za Ojca Świętego. Sanktuarium będzie otwarte cały dzień, od trzeciego grudnia aż do siódmego stycznia. Serdecznie też zapraszamy w samą uroczystość Bożego Narodzenia, w główne obchody jubileuszu Greccio, szczególnie na mszę świętą na godzinę dwunastą, który będzie przewodniczył i Słowo Boże wygłosi nasz ordynariusz, biskup Damian Bryl.
Wiesz, co ciekawego dzieje się w Twojej okolicy, parafii, kościele. Powiedz o tym innym. Napisz na info małpa dom Józefa T V. Przyjedziemy, nagramy zaproszenie i opublikujemy w naszych mediach. Informator. Co, gdzie, kiedy. Teraz wiemy, gdzie jedziemy.